Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja.
Maryjo, Pani Jasnogórska, w godzinie apelu jasnogórskiego stoją przed Tobą kapelani szpitalni i hospicyjni, kapelani domów pomocy społecznej i ośrodków pielęgnacyjnych, a także kapelani wielu różnych miejsc opieki medycznej. Dziś na Jasnej Górze nasze serca są skierowane na ludzki świat cierpienia i bólu chorych dotkniętych pandemią koronawirusa. Myśląc o nich, nie możemy nie wspomnieć o pracownikach służby zdrowia, lekarzach, pielęgniarkach i pielęgniarzach, opiekunach medycznych, diagnostach laboratoryjnych, ratownikach medycznych, rehabilitantach, psychologach, farmaceutach, a także personelu pomocniczym, pracownikach administracji i wolontariuszach. To oni w trosce o życie podejmują walkę, niosąc pomoc zgodnie z zasadą salus aegroti suprema lex, zdrowie chorego najwyższym prawem. Ten sam obowiązek i ta sama zasada spoczywa na duszpasterzach ludzi chorych, na kapelanach. To do nich można odnieść słowa salus aegroti suprema lex. Słowo salus w drugim znaczeniu w języku łacińskim oznacza zbawienie, co można przetłumaczyć zbawienie chorego najwyższym prawem. Maryjo, my kapelani odpowiadamy na duchowe potrzeby chorych. Niesiemy słowa dobrej nowiny naszym chorym i ich zatroskanym rodzinom. Dziś oni szczególnie nas potrzebują. Często ograniczeni kontaktem z rodziną w czasie pandemii, czekają z radością na słowa pociechy i łaskę sakramentów. Choruje ktoś wśród was, przypomina święty Jakub. Niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie, a jeśli popełniłby grzechy, będą mu odpuszczone. Maryjo, na wielu salach szpitalnych stajemy się świadkami cudów nawrócenia, spowiedzi odbywanej po latach, udzielania sakramentu chorych, codziennej Komunii Świętej, a nierzadko także wiatyku pokarmu na drogę do wieczności.
To tam przy łóżku chorego ważą się jego losy. Choroba jest czasem próby i ostatecznej walki o zbawienie duszy. Udział w tej walce o duchowe dobro chorego podejmują nie tylko kapelani, ale i sami chorzy. To dzięki ich cierpieniu, akceptacji, zgody na nie, złączony w jedności z krzyżem Twojego Syna, staje się ono narzędziem przemiany. Chory zaś uczestniczy w dziele zbawienia zgodnie ze słowami świętego Pawła: teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony w moim ciele dopełniam braki udręk Chrystusa dla Jego ciała, jakim jest Kościół. Piękne przeżywane cierpienie przez chorych to także owoc świadectwa lekarzy i pielęgniarek, ich codziennej posługi, etosu powołania przeżywanego w zgodzie z etyką lekarską i prawym sumieniem. To oni są nierzadko łącznikiem między rodziną a kapelanem, zauważając duchowe dobro chorego. Maryjo, naucz nas, kapelanów, z radością zanosić Jezusa chorym, szczególnie w czasie pandemii. Niech żadne przeszkody nie zniechęcają nas do posługi pełnej otwartości i ofiarowania na potrzeby chorego. Twoja droga do Elżbiety nie była łatwa. Być może droga kapelana do serca chorego też nie jest prosta. Przebiega przez wnętrze podobne do gleby z przypowieści o siewcy. Napotyka na różne przeszkody, aby w końcu wydać obfity plon, nawet stokrotny. Niech wzorem troski o innych będzie dla nas Twoja droga, Maryjo, do Ain Karim, w czasie której Jezus niesiony w Twoim łonie poruszył wnętrze Elżbiety w jej domu. To poruszenie było tak wielkie, że zawołała: a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Maryjo, pozwól nam zrozumieć, że służba ta porusza serce chorego, jeśli jest w niej miejsce dla Ciebie. Niech będzie wypełniona naszym osobistym uświęceniem, żywym świadectwem wiary. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się Nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Zbaw na Polski Tyś Królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo.